Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Ten materiał nagrywam w przerwie w drodze do Poznania, gdzie na ulicy Wieniawskiego odbędzie się o godzinie 13:30 pikieta antyaborcyjna pod tamtejszym Uniwersytetem Mickiewicza. Co ona ma na celu? Przede wszystkim pokazać i uświadomić młodemu pokoleniu, czym jest zbrodnia dzieciobójstwa, czyli zabijania morderczego i krwawego składania ofiary diabłu na ołtarzu ludzkiej niegodziwości, nieprawości i cudzołóstwa. I również chcemy pokazać tego zgniły owoc i skutki. Wspólnie dajmy świadectwo również wiary młodzieży, która żyje na tym świecie jakby martwa, ponieważ ich życie jest pozbawione celu i sensu, które jest w Chrystusie Jezusie ukrzyżowanym, którego również krzyżują, mordując swoje dzieci w łonach ich matek. Dajmy świadectwo wiary młodemu pokoleniu. Zapraszam wszystkich o godzinie 13:30 pod Uniwersytet Mickiewicza w Poznaniu. Również będzie to transmitowane na YouTube'owym kanale Święty Kościół Katolicki, a więc jeżeli ktoś nie może być cieleśnie, tak najbardziej do duchowej łączności modlitewnej zapraszam.